Got it?
Większość podrobionych towarów pochodzi z Chin.
Super Bowl is going to be hosted this year here in Miami, and we expect a lot of counterfeit items.
W tym roku turniej Super Bowl odbędzie się w Miami. Spodziewamy się, że na rynek trafi wiele podrabianych artykułów.
The operation is focusing on products.
Nasza operacja koncentruje się w szczególności na gadżetach NFL.
Yeah,
What is that?
Co tu mamy?
look, we got one textiles.
Jakieś ubrania. Sprawdźmy.
Let's take a look at that.
Ten i jeszcze ten.
We got that one and this other one.
Here we got one
Mam koszulkę.
There we go.
Proszę.
more jerseys, close to 100.
Kolejne.
Some of them are thrown in there.
Jest ich tu ze 100.
If they were authentic, the packaging would be a whole lot better.
Niektóre wrzucono luzem.
They're cheap. The material is not going to be as flimsy as these are.
Gdyby były oryginalne, a nie podrabiane, byłyby o wiele lepiej zapakowane.
Let's see what we got on this box.
To tania podróbka.
<laughs>
Widać to po jakości materiału.
Looks like some hats.
I see a lot of different teams here.
Sprawdźmy, co mamy tutaj.
Here you have
Bills, Titans.
Czapki z daszkiem.
Titans,
So it's not just the two teams that are going to Super Bowl. It's not just Chiefs, you know?
Czapki różnych drużyn. Bills, Titans.
Cisco.
To nie tylko gadżety tych drużyn, które trafiły do finału, lecz także wielu innych.
They just counterfeit a whole bunch of products and they stick it together in one large box.
Look at the colors.
San Francisco, Kansas City.
Poor quality.
You get one legitimate product, face to face.
To typowe, produkują to hurtem i wrzucają wszystko do jednego opakowania.
You will see aspects that are different.
Wystarczy spojrzeć na te kolory.
You might purchase authentic hats for $35. Some of them go as expensive as $40, you know?
Widać niską jakość. Gdyby porównać je z oryginalnym towarem, różnicę byłoby widać jak na dłoni.
New NFL jersey, 175, 180 bucks. Whoever buys these things thinking that they are legitimate items, they're being robbed.
Oryginalne czapki kosztują 40 dolców, koszulka NFL 175-180.
Let's take a look at the find right there.
Jeśli ktoś kupuje podróbki, sądząc, że to oryginały, daje się okraść. Podrobione ubrania.
Hey, hold on, we got some.
Czekaj, mamy coś jeszcze.
Yeah, we might want to look at that one right there. Look like it has metal inside of it.
Rzućmy na to okiem. W środku jest jakiś metal.
Let's see what we got on this box.
Sprawdźmy.
There we go.
No proszę.
NFL Super Bowl.
Pierścienie Super Bowl.
Yep, we got more of the same thing.
Tu to samo. To wersje z poprzednich lat, widać literówki.
Super Bowl rings from like past.
Na jednym z nich zamiast Super Bowl napisano Gooper Bowl.
And it just has like an Easter egg. You found one of the rings that instead of saying Super Bowl, it said Gooper Bowl on with a G.
To wartościowe przedmioty.
These things actually have a high value.
57 podrobionych pierścieni Super Bowl.